Cześć, witajcie w nowym mieszkaniu na Ratajach. Mieszkanie jest wykończone w lekkim, loftowym stylu, o czym świadczą tutaj dodatki, kolory oraz to, jak wszystko ze sobą cudownie współgra. Znajduje się tutaj salon z aneksem kuchennym, dwa pokoje, przedpokój oraz łazienka. A dodatkowo jest tutaj też balkon z cudownym widokiem na zieleń. Prezentację naszego M zaczniemy od salonu, który jest niezwykle przytulny. Pierwsze, co rzuca się w oczy, jest to na pewno ta boska tapeta. Spójrzcie tylko na nią, jak ona się tutaj prezentuje. Jest to pomieszczenie wykończone w odważnych, żywych kolorach, ale gwarantuję Wam, będziecie czuli się tutaj fantastycznie. A jak już znajduje się w strefie wypoczynkowej, to możecie zobaczyć nie tylko niesamowicie wygodną kanapę, ale także stolik oraz ścianę, na której możemy powiesić sobie telewizor i spędzać tutaj bardzo miłe wieczory. Z tego miejsca możemy także wyjść na balkon. Poranek możemy spędzić tutaj na piciu kawy i podziwiając cudowną zieleń. Jest to bardzo cicha okolica, więc nie musimy się martwić o to, że ktoś nam w tym będzie przeszkadzał. A skoro już mowa o lokalizacji, znajduje się tutaj Park Rataje, bardzo dużo sklepów oraz rondo Rataje, z którego dojedziemy praktycznie w każdy zakątek Poznania. A teraz pokażę Wam resztę tego pomieszczenia. Przy tym stole będziecie mogli spożywać posiłki, a w aneksie kuchennym będziecie mogli je przygotowywać. Aneks kuchenny jest wykonany z niezwykłą dbałością. Znajduje się tutaj bardzo dużo szafek, które zostały wykonane przez stolarza. Ale jak możecie zauważyć, nie znajdują się one tylko w aneksie kuchennym. Został tu wykorzystany każdy centymetr, aby móc pomieścić jak najwięcej Waszych rzeczy. Dzięki temu mieszkanie jest nie tylko piękne, ale również funkcjonalne. A teraz możemy przejść do reszty mieszkania. Spójrzcie tylko na dodatki, które są tutaj umieszczone. Znajdujemy się w mniejszym pokoju. Może zostać on wykorzystany na sypialnię albo na Wasze biuro. Znajduje się tutaj wnęka, która sprawdzi się jako miejsce na Waszą szafę. I tutaj mamy większe pomieszczenie, które sprawdzi się doskonale jako sypialnia główna. Pomieści ono na pewno Wasze łóżko, a także całkiem sporą szafę. A jeśli wolicie tylko łóżko w swojej sypialni, tutaj znajduje się kolejna szafa, która z pewnością pomieści Wasze rzeczy.
Ostatnim pomieszczeniem, które chcę Wam pokazać, jest łazienka. Została ona wykonana w nowoczesnym stylu, łącząc kolory szarości. Mamy tutaj wannę z opcją prysznica, umywalka, pod którą znajduje się kolejna praktyczna szafka. A jeśli byście się martwili o ilość miejsca, znajduje się tutaj jeszcze jedno miejsce, w którym z pewnością pomieścicie wszystkie swoje rzeczy. Na zakończenie mam dla Was dwie wiadomości. Dobrą i złą. Zła jest taka, że to mieszkanie zostało już niestety sprzedane, ale dobra jest taka, że na naszym profilu jest wciąż dostępnych kilka ofert, a z pewnością niedługo pojawią się nowe. Dlatego zasubskrybujcie nasz kanał i bądźcie na bieżąco.